Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Witam, witam mordeczki. Puchary klubowe przed nami. 11-13 kwietnia. Będzie Liga Mistrzów, Liga Europy i Liga Konferencji. Tak więc wszystkie puchary grane od wtorku do czwartku. Zapraszam do oglądanka, a na początek Liga Mistrzów. Benfica gra z Interem i gramy tutaj na Benfikę. 2,25 jest to jedyna szansa Benfiki, no bo we Włoszech będzie jej dość ciężko. Myślę, że tutaj Benfica strzeli bramkę i to jest taki główny typ. No i mi się wydaje, że da radę z Interem. Tutaj liczę na jakieś wykluczenie kartkowe po stronie Włoch. Zresztą ten mecz myślę, że będzie obfitował i w faule, i w karteczki. Jeśli chodzi o drugi mecz, to Manchester City z Bayernem. Gramy na Manchester City za 1,80. No, Anglicy u siebie muszą wygrać mecz, no bo wiadomo, że w Niemczech może być dość ciężko. Przede wszystkim co tutaj można grać? Można grać overka i to jest najlepszy pomysł, ponieważ Bayern myślę, że brameczkę strzeli, ale też straci. Znając defensywę Niemców, dość często im się to ostatnio zdarza. Jeśli chodzi o Manchester City, to też traci ostatnio dość sporo bramek i tutaj również widzę szansę dla Bayernu do jakiegoś wysokiego wyniku bramkowego. Tak więc jedynką gramy na Manchester City. Kolejna pozycja to AC Milan z Napoli. Napoli srogo dostało bęcki od Milanu w lidze i to naprawdę dość wysoka porażka była Napoli. Tutaj w Lidze Mistrzów, no wiadomo, że wszystkie siły będą brane pod uwagę. No i skończy się mecz według nas remisem, 3,25 za to płacą. Real Madryt ma chyba najłatwiejszą drogę tutaj z tych wszystkich czterech meczy. Dlaczego? Dlatego, że Chelsea jest troszeczkę w rozsypce ostatnio, 1,75 płacą za Real. Real u siebie musi wygrać mecz Chelsea, by później w Anglii nie być na jakimś dziwnym musiku. Tak więc gramy Real Madryt. Liga Europy, również cztery meczyki, Feyenoord gra z Romą. Tutaj remis 3,25, widzimy remis bramkowy, tak około 1-1. Leverkusen ogrywa Royal Union 1,65. Moim zdaniem najsłabsza drużyna w Lidze Europy to w tej chwili Royal Union. Juventus remisuje ze Sportingiem 3,55. Można to nazwać troszeczkę delikatną niespodzianką, bo Juventus powinien być faworytem. Ja myślę, że jednak Sporting się postawi. Tutaj również będzie brudny mecz, więc dużo fauli, dużo kartek. No i ostatnia pozycja również według nas niespodzianka, remis Manchester United u siebie z Sevillą. Tutaj przewidujemy mało bramek, bliski wynik 0-0, 4,80 za to płacą.
W Lidze Konferencji mamy belgijski Gent z West Hamem United i gramy na Anglików 2,20. Anderlecht gra z AZ Alkmaar 3,25, typujemy remis. Obie drużyny pod formą w tej chwili. Bazylea gra z Niceą i gramy na Niceę 2,15. Myślę, że porównując klasę dwóch zespołów, ewidentnie ten kurs jest za wysoki na Niceę, tak więc gramy spokojnie na dwójkę. Lech Fiorentina. No tutaj gramy przeciwko polskiej drużynie. Dlaczego? Dlatego, że ucieszymy się, jak to po prostu nam nie wejdzie. Ale logicznie rzecz biorąc, no klasa tych dwóch drużyn pokazuje to, że no Fiorentina powinna wygrać ten mecz, mimo że mecz będzie odbywał się w Polsce. 1,85 płacą za Fiorentinę, tak więc dość sporo. Ja się spodziewałem kursu około 1,6, no ale jest dość wysoki, tak więc można grać w stronę Fiorentiny. Ja jednak bardzo bym chciał, żeby ten kurs nam nie wszedł, żeby chociaż Lech wyniósł remis na własnym terenie. Dalej mamy już kuponiki 2. Na pierwszym Manchester City z Bayernem Monachium na overze 2,5 bramki, to wyjaśniałem wcześniej. Real Madryt ogrywa Chelsea po całości. No i Nicea z podpórką dodaliśmy do tego, przeciwko oczywiście Bazylei. 1830 jest do wyjęcia na tym kuponiku. Na drugim mamy Gent z West Hamem na X2. Mamy poniżej 3,5 gola w meczu Manchesteru United Sevilla. Ja tu myślę, że góra dwie bramki padną. Benfica Inter, że Benfica strzeli gola. To dla mnie jest dość pewny typ. 1210 do wyjęcia jest na tym kuponiku. Tak więc takie dwa kupony Pucharów Europejskich dla Was. Dalej mamy Ligę Typera, no i mecz oczywiście Polaków, Lech z Fiorentiną. Odpowiedź jest warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, a typujemy do godziny 21, oczywiście w dniu meczowym. Tak wygląda aktualny ranking Ligi Typera. Bart jest na pierwszym miejscu, na drugim miejscu Pan Po, na trzecim Jarexos, a dziesiątkę zamyka Jurgen Klopp. Kolejna aktualizacja tego rankingu w filmie statystycznym, a ja zapraszam wszystkich do zabawy. Zapraszam również do grupek VIP-owskich, mamy je z różnych dyscyplin, a zainteresowanych dołączeniem zapraszam drogą mailową na sportpredictions.pl@gmail.com. Możecie również wspierać kanał, bo dla wspierających są dodatkowe filmy z kuponami. Dla grup wsparcia Ekstraklasy i pierwszej ligi mamy challenge, czyli kuponiki pojawiające się prawie w każdy dzień tygodnia. Aby wspierać kanał, wystarczy kliknąć przycisk Wesprzyj. Taki przycisk znajduje się przy każdym z moich filmików. Tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Kolejna jej aktualizacja będzie w filmie statystycznym. Ten filmik pojawi się na kanale w środę, wyjątkowo w tym tygodniu. A ja od siebie zapraszam na livestream, który odbędzie się na kanale w czwartek po meczu Lecha Poznań.
Tam pogadamy sobie o bazie do typowania na weekend. A jeszcze jeden case, że to jest stream urodzinowy, no to będą kuponiki takie bardziej VIP-owskie dla Was właśnie na weekend. Porozkminiam jeszcze jakieś fajne rzeczy właśnie na ten livestream. Tak więc zapraszam serdecznie do tego, by być obecnym po meczu Lecha na moim kanale. A póki co już bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach.